Dobrze, czyli w niedzielę nie będzie nigdy odcinków Owocowej Pasji. To będzie dzień na wyzerowanie dla tych, którzy będą mieli zaległości. No i z poniedziałku ruszamy o ósmej rano z przytupem i tak do soboty. No i wiadomo, że też z każdym dniem widzowie się będą wytracać, bo się będą nudzić, więc nie mogę na to pozwolić. No i cóż, dzisiaj temat myślę, że inspirujący, no bo zdałem sobie sprawę, jak bardzo przenosimy się do internetu. Mi się skończyła domena, moi drodzy, na stronie Owocowa Pasja, skończyły się jakieś zabezpieczenia S L L L. No nie mogę wejść nawet do ustawień, ale mam nadzieję, że się strona jak najszybciej naprawi. Spójrzcie, jak pięknie zaorane pole, ale jaki inny kolor ziemi, którą pokazywałem wam kilka dni temu na, właśnie tutaj na kanale. Tam życie w ogrodzie, moi drodzy, jest ziemia ciemna, mocna i wiem, że tam będzie yy, ciekawie z uprawami. No i co się wydarzyło ostatnio w moim życiu? Wchodzę na Facebooka, a ja widzę transmisję live, moi drodzy, pogrzebu. Widziałem na żywo trumnę i z parafii transmisję. Więc tak naprawdę też sobie zdaję sprawę, że każdy z telefonu sobie może zrobić transmisję na żywo, moi drodzy, nawet z lasu, więc to będzie wszystko postępować i widzę też, jak też naprawdę można gołym okiem zobaczyć cenzurę, bo mój ulubiony youtuber, kanał, który śledziłem regularnie, czyli Szarpanki z życiem, wprowadzony fajnie, satyrycznie, trochę sarkazmu, no ale ostre słowa yy, na, na stronę lewicy nowoczesnego świata. No i kanał został, moi drodzy, usunięty. Więc tak naprawdę tutaj my tylko żyjemy w takim, no, Matrixie, tak, tam nam z góry już planują, co mamy w życiu robić, no. Więc w ogród, myślę, że przy roślinach temat, kanał dobry do oglądania, bo tutaj nie będę chciał takich tematów poruszać ciężkich, depresyjnych, jakichś teorii spiskowych, jak na przykład yy, kanał bardzo popularny, taki pan z kitką, z długimi włosami czarnymi, z brodą. To też chyba codziennie materiał nagrywa i komentuje świat, życie. I musiałem też ten y, kanał, moi drodzy, zablokować, bo mi się pojawiały materiały za każdym razem straszenie. W tych miniaturkach jakieś bomby jądrowe i tego jasnowidza też, no ciągle y, coś, coś, że będą nas oszukiwać, okradać. No, tematy negatywne, to będzie pozytywnie, więc yy, mam nadzieję, że tak się stanie. No i tak, no co, co sadzić, cholera, no borówkę chyba. Tutaj te nowe odmiany, jestem zainspirowany, ten węgiel, wszystko pięknie się układa. No i cóż, też yy, przyszedłem specjalnie do lasu dzisiaj przy niedzieli, by na poniedziałek na rano nagrać, się zainspirować, no bo yy, uczę się pakowania roślin, no i wiem, że będą dwa rodzaje.
Można kupić będzie cztery sadzonki rośliny albo dwadzieścia cztery. Mam dwa rodzaje kartonów, w którym się mieści właśnie w jednym cztery sztuki, a w drugim dwadzieścia cztery. To jest tak zrobione już, żeby były jak najbardziej stabilne, by po prostu robić najwyższej jakości, moi drodzy, wysyłkę. Żeby nie było błędów, że później ktoś otrzymuje przesyłkę i wszystko jest w środku porozwalane i połamane. Więc trzeba się tutaj postarać. No i faktycznie, jasno. I ziemia. No ale tutaj by rosła aronia, porzeczka dobrze. Albo właśnie rowy kopać i borówkę, nie? Trzymajcie się, fajnie. Widzimy się jutro. Mam nadzieję, że o ósmej rano punktualnie.